Witam w 101 odcinku Życia Królików. Jestem tutaj przy klatce z Agnieszką i niestety już na samym wstępie powiem, że nie mam dobrych informacji, ponieważ dwa malutkie od Agnieszki zmarły. Zostało 6 malutkich. Sytuacja wygląda tak, że dzisiaj po prostu tutaj, teraz już nagrywam w późniejszej godzinie, bo dzisiaj rano tutaj przyszedłem i chciałem po prostu, no tak jak zawsze, nagrać odcinek, sprawdzić gniazdo i podczas sprawdzania gniazda zauważyłem, że dwa malutkie nie żyją, a pozostałe króliczki są osłabnięte, tak jakby nie były nakarmione. I z tych 6, które zostały, to tak naprawdę 5 jest takich jeszcze ruchliwych, a jeden jest bardzo słaby. Więc też od razu postanowiłem pojechać do sklepu i sklepu weterynaryjnego i zakupiłem mleko dla kociąt, dla po prostu, no, takim malutkim króliczkom można to mleko podawać i dzisiaj już dwa razy tym malutkim króliczkom, które zostały, tutaj są one w środku, ale teraz nie chcę otwierać, bo nie chcę po prostu, żeby traciły swoje ciepło. I one dzisiaj dwa razy już to mleko strzykawką podawałem doustnie, po parę kropelek, tak żeby po prostu no, dostały trochę tej siły, żeby mogły żyć. Ale nie wiem, jak to dalej będzie wyglądać, bo no po prostu no słabo to wygląda. Nie wiem, też ja sprawdzałem też na kamerze, bo tutaj jest Agnieszka i ja mam też tutaj kamerę zamontowaną i po prostu na kamerze jak sprawdzałem, to Agnieszka, ona raz dziennie o około tam godziny 6 rano te malutkie niby karmi, bo ona po prostu tak tutaj się przesuwa do strony tego gniazda, tak odgarnia te gniazdo i tak jakby staje nad tym gniazdem, więc ona raz dziennie, tylko raz dziennie zauważyłem na kamerze, że po prostu wchodzi do tego gniazda, ale Agnieszka chyba nie ma mleka, bo po prostu no, te małe nie są nakarmione, zrobiły się chudsze i po prostu słabsze, a dwa najsłabsze już padły, więc nie wiem, jak będzie to dalej wyglądać. Na razie dwa razy te malutkie nakarmiłem. I no i zobaczymy, jak to dalej sytuacja się potoczy. Też no nie wiem, czy w ogóle ja wrzucę z tego odcinek, czy nie wrzucę i ile po prostu, jak to będzie wyglądać, ale na razie sytuacja wygląda tak, że przed chwilą skończyłem karmienie tych malutkich króliczków, też za bardzo nie mam jak tego nagrać. I to jest no, taki niefajny widok, bo te malutkie też one są mokre, jak po prostu strzykawką podaję te mleczko. Więc no może Wam jak kolejny raz będę nagrywał za jakieś pół godzinki, za godzinkę, to Wam coś nagram z karmienia tych malutkich, ale też nie obiecuję. Też jak tutaj wróciłem, to z dwa razy słyszałem jakieś dźwięki ze strony gniazda, więc te malutkie, no one żyją, ale no nie wiem po prostu.
Tutaj Agnieszka jest dobrze nakarmiona, więc może ona ma po prostu zbyt małą ilość mleka, bo ona raz dziennie podchodzi do tego gniazda, żeby te malutkie nakarmić. Ale po prostu ma tutaj marchewki, ma tutaj paszę dla matek karmiących, ma liście lipy, tutaj ma kolbę kukurydzy, też sobie zajada, więc tutaj też wszystko robię z tej strony, żeby Agnieszka jak najwięcej miała witamin i mogła te małe wykarmić. A ja po prostu będę ręcznie te małe dokarmiał i zobaczymy, jak sytuacja się potoczy. Mam nadzieję, że uda się je odchować. Z tych 6 malutkich 5 jest takich ok, można powiedzieć, ale jeden jest bardzo słaby, więc powiem szczerze, że nie wiem, czy on przetrwa. No i tyle, widzimy się później. Może coś jeszcze nagram z karmienia tych malutkich króliczków. Tak, tutaj sytuacja jest dość dramatyczna. Tutaj mam mleko i podaję tym króliczkom malutkim. 5 króliczków, tutaj ładnie, ładnie myślę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, te 5 króliczków lepiej pije mleko, ale tutaj ten malutki jest bardzo słaby. Po prostu tutaj mu podaję do brzuszka to mleko. One są takie teraz mokre te króliczki, bo no są od mleka po prostu pomoczone. Tu Agnieszka na za chwilę przychodzi, się interesuje, co my robimy. Zobaczcie. Tu przyszła Agnieszka, ale po prostu no staram się tutaj w jakiś sposób jakkolwiek zadziałać ten króliczek. Ten tutaj żyje, ale jest słaby. Tak, tutaj Agnieszkę z powrotem wpuściłem do klatki. Tutaj jest gniazdo, te malutkie tam są w środku zamknięte. I przed chwilą je nakarmiłem, ale też za bardzo tego nie nagrywałem, bo po prostu no, potrzebuję dwie ręce i też to nie jest zbyt fajny widok, więc tylko tyle chciałem Wam powiedzieć, że tak wygląda sytuacja. Malutkie są tam w środku, przed chwilą były nakarmione mlekiem. Tutaj jest mleko, które jeszcze zostało. I będziemy te malutkie dokarmiać. Dzięki, na razie, cześć.